Siemanko, ja jestem Artur. To pierwszy odcinek z Minecrafta, zaraz oglądamy. Tak. I tak, to jest mój serwer. Jak wiecie, mogę tutaj grać z naszym Brunem Gołębiowskim, tylko że
Dawajcie mi łapki i suby.
tak, widzowie jego, dawajcie mu łapki, suby. Jak w ogóle jest jakiś widz, czy ja. <laughs>
I moja kuzynka. I pozdrawiam bardzo wszystkich na świecie. Najbardziej mojego kolegę Dawida, Pielkę.
Który ci nie pozwala mieć YouTube'a.
No właśnie, no ale ogarnę. Dawida, Agnieszkę i Artura, który jest koło mnie.
Siema. <laughs> Ale dobra, to w ogóle jest mój kanał, więc cicho tam. <laughs> Ale nie no, to też mój kanał i wrzuć ten filmik, co nagrywaliśmy o Agnieszce. <laughs>
Nie wrzucę na raczej.
No wiem, bo za krótki. Prawda?
Mhm. Dobra, ja nagrywam.
No, nagrywaj.
Dwa.
Więc jak Oktawiusz tam będzie coś tam gadał, trochę za głośno.
Siemaneczko, ziomeczki. Siemaneczko, ziomeczki.
No, tak może być. To nie zwracajcie uwagi.
Dzisiaj chcę pozdrawiać wszystkich moich kolegów i innych,
Tak, to jest mój domek.
którzy bardzo mnie lubią. A oto pierwszy. Dawid Pielka, który bardzo fajny jest, pozwala mi z nim grać w CS.
Dobra, a więc tutaj jest mój domek.
No i tak dalej, tak dalej. Tak dalej.
Piękny.
A później teraz pozdrawiam
I mój widz.
Artura Orzuka, który jest koło mnie.
Witam. Subujcie mnie, proszę. Oła.
Dawajcie łapki pod tym filmem, pod wszystkim. I ostatnia osoba, którą bardzo lubię, to jest Agnieszka Chrzanowska.
Chrzanowska.
Tak, najbardziej ją pozdrawiam też bardzo z mojego filmiku.
A w ogóle jak...
Chciałem tylko powiedzieć, kogo pozdrawiam, bo bardzo ich lubię, tak więc nara i siema. Dawajcie łapki i suby, lajkujcie, subujcie.
Mi też.
I wchodźcie na Artura tego. Subujcie mnie, no i tak dalej. I nara, cześć.
A w ogóle pokażę wam mój dzwonek tutaj. Piękny. Nie wiem, czy będzie słychać, ale może będzie słychać. A więc teraz domek Oktawiusza, który chyba widzieliście na początku, to nie będę pokazywał. Więc teraz idziemy do Sida. Tak, mam elytrę. Więc idziemy do Sida teraz. Więc cień.
Ciekawe, który Agnieszka ogląda.
Więc cięcie. Dobra, więc jesteśmy już u Sideła Lenica i nie pytajcie, czego tutaj jest taki burdel, bo Sid zrobił Oktawiuszowi trolla i Oktawiusz się odwdzięczył.
Mam 7 filmów.
Woohoo! Więc tak, wchodźcie na Oktawiusza kanał, proszę. Proszę. Proszę.
Ale wiesz, to chyba mnie ogląda.
Tak?
No.
Tak więc... Tak. <laughs> Dobra, więc lecimy.
O.
A po co?
Nie chcę nagrać.
Pytać się, czy nagrywa, czy ogląda?
Nie. Jestem taki debilem, że powtarzam zawsze to.
Więc tak, to by było na tyle z mojego... A właśnie, ludzie! Jeszcze wam nie pokazywałem kopalni i napisu 2017, którego lubimy skakać, więc to jest kopalnia. I teraz napis 2017. A tak, tutaj jest krzyż w ogóle mój, który zrobiłem na survivalu. Wiem, że nie jest jakiś super duper, ale jest jakiś krzyż, nie? Więc tak, tutaj jest nasz ulubiony napis 2017. I teraz z niego skoczymy. Tu i first person back. Dobra. O jest, spadłem. Ale dobra, może być też stąd. Oglądamy świat. Aha. Co?
Jestem głupi totalnie.
Czemu?
Bo ci zapomniałem Kuby, Marcina.
A.
To jeszcze raz muszę nagrać. A nagrać jeszcze czy nie?
Jeszcze nie skończyłem.
A, to ja jeszcze nagrać.
Więc to by było na tyle w tym odcinku. Na razie i cześć. Yo!